Do kogo będziemy kierować te podcasty, jakbyś mogła tutaj naszym słuchaczom przybliżyć, kto, kto będzie naszym odbiorcą, do kogo chcemy, żeby one docierały?
Mhm. No chcemy, żeby docierały do jak najszerszego grona tych osób, które potrzebują wsparcia, potrzebują odpowiedzi na różne pytania, wyzwania, e, borykają się z jakimiś tam mm, tematami, na które nie potrafią znaleźć odpowiedzi, gdzieś tam poszukują.
Problemami, tak? Czyli nie tylko takie stricte bardzo eksperckie tematy, ale też takie podstawy różne, tak?
Tak, tak, tak.
Żeby, żeby tutaj pomagać, wspierać naszych, naszych klientów przede wszystkim, tak?
Tak, tak. My słyszymy często właśnie od naszych klientów, że, że nie wiedzą, jak sobie poradzić z jakąś reklamacją, z jakimś tematem, mhm.
Słuchacze, mhm. Gdzie czego szukać, tak?
nie, nie słyszeli o jakichś standardach, nie słyszeli, że można kupić jaką, jakiś podręcznik, więc my chcemy tą wiedzę jakby szerzej e, rozpowszechnić, no właśnie w takiej formie, no zobaczymy.
Tak.
Ale tak naprawdę e, chcielibyśmy, żeby współreżyserami tego naszego cyklu e, byli Państwo.
Autodrama.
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 Tu autodrama.
Słuchasz audycji Autodrama Podcast.
Słuchasz audycji.
Dzień dobry, witam Państwa w pierwszym odcinku podcastu Autodrama, czyli Q S PACT podpowiada, jak przetrwać w świecie automotive. W związku z tym, że będą to podcasty o tematyce jakościowej i tematyce automotive, pozwólcie Państwo, że się przedstawię. Ja nazywam się Sylwia Król i będę miała przyjemność prowadzić dla Państwa te podcasty. Jeśli chodzi o moje doświadczenie z automotivem, to jestem z nim związana od dwa tysiące czwartego roku. Pracowałam w firmach branży motoryzacyjnej, głównie Tier jeden, które produkują, produkują i produkowały kierownice, pokrywy airbagów, stelaże do siedzeń samochodowych, czy też przewody paliwowe. I dzisiaj będę miała przyjemność porozmawiać tutaj z gościem moim, którego zaprosiliśmy do pierwszego odcinka. Jest to Beata Praszczyk. Nie mogło być inaczej, Beata, jak tylko Ty w tym pierwszym odcinku, ze względu na to, że jest to produkt Q S Pactu, S Q D Alliance. Pozwólcie Państwo, że przywitam się, się z Tobą, Beatą. Dzień dobry, cześć Beata.
Witam serdecznie, Sylwia.
Przedstawię Cię, Beata, krótko, zanim zaczniemy. Opowiem, Ty jesteś związana z przemysłem motoryzacyjnym od roku dwutysięcznego. Pracowałaś na różnych stanowiskach w branży automotive, byłaś inżynierem jakości dostawców, menedżerem jakości, byłaś również pełnomocnikiem do spraw zintegrowanego systemu zarządzania oraz dyrektorem infrastruktury i ciągłego doskonalenia. Również od dwa tysiące dziewiątego roku byłaś związana z jednostką certyfikującą, byłaś audytorem trzeciej strony I A T F i Automotive Managerem. No i tutaj z S Q D, S Q D Alliance jesteś związana od dwa tysiące dwunastego roku. Dawniej była to firma Team Prevent. No i tutaj pełnisz funkcję dyrektora Departamentu Q S PACT. Proszę Państwa, jeszcze na uwagę zasługuje fakt, że Beata współpracuje z wieloma uczelniami w Polsce. Jest opiekunem merytorycznym studiów podyplomowych z zarządzania jakością. To taki istotny element w tej Twojej karierze zawodowej.
Dziękuję, Sylwia, za to przedstawienie.
Witam Cię, Beata.
Dzięki.
No i tak, o czym będziemy rozmawiać tutaj w naszych podcastach jakościowych, autodramie naszej?
Będą to tematy stricte związane z branżą motoryzacyjną, z jakością, z projektami, z tym, co się dzieje w świecie motoryzacji, o nowościach i o tych wszystkich bolączkach, które tutaj będą Państwa dotykały.
Tak.
Dlatego też na uwagę zasługuje fakt, że otworzyliśmy specjalną skrzynkę mailową, żeby Państwo mogli być z nami w interakcji. Zapraszamy do kontaktu. Jest to adres mailowy autodrama małpa s q d a kropka p l. Prosimy Państwa bardzo o komentarze, żebyście się Państwo z nami kontaktowali, pisali do nas, o czym chcecie rozmawiać, jakie macie problemy i w czym możemy Państwu pomóc. Przechodząc do tematu naszej rozmowy, zanim w ogóle zaczniemy rozmowę o tym, co będziemy w podcastach poruszać, ja bym Cię chciała, Beata, poprosić, żebyś powiedziała, kim my jesteśmy jako Q S Pact w ogóle, jakbyś mogła opowiedzieć nam o tym.
Mhm. Tak, Q S Pact to część firmy S Q D Alliance. S Q D Alliance, kiedyś Team Prevent, jest firmą, która świadczy różnego rodzaju usługi, nie tylko jakościowe, ale także z zakresu ochrony środowiska, B H P, I T.
Mhm.
Nasi klienci naprawdę mogą znaleźć wśród naszych usług bardzo dużo różnych tematów. Natomiast my jako Q S Pact jesteśmy zorientowani na automotive. Wywodzimy się z działu szkoleń i doradztwa, bo tak się nazywaliśmy, ale w międzyczasie zmieniliśmy tą swoją nazwę, ponieważ zakres naszych prac trochę się rozszerzył i w tym tajemniczym skrócie, tak, w tym tajemniczym skrócie Q S Pact mieści się Quality Systems, e, Publishing, Auditing, Consulting and Training.
Mhm. Czyli nie tylko szkolenia i doradztwo. Mhm.
Publishing, ponieważ posiadamy swoje wydawnictwo, wydajemy podręczniki związane z branżą automotive, y, które są tworzone, publikowane w V D A w Niemczech.
Mhm.
Y, Tworzy, wydajemy również y, polską wersję standardu I A T F szesnaście dziewięć cztery dziewięć i dodatkowo jeszcze publikacje, które są naszymi publikacjami autorskimi. Jesteśmy skierowani na automotive, natomiast tak samo inne branże mogą korzystać z naszych produktów, ponieważ tematy czy procesy w branży motoryzacyjnej, na przykład branży A G D czy, czy jakiejś, nie wiem, kolejowej na przykład, są bardzo podobne, więc tutaj możemy jak najbardziej też te usługi rozszerzać o inne branże.
Mhm. W innych branżach, tak. Mhm.
Natomiast taką kluczową naszą branżą i z tej się wywodzimy jako pracownicy Q S Pact, tak, tak, to, to jest, to jest to.
Mhm. Szkolenie i doradztwo. Mhm. Mhm.
Szkolenia i doradztwo dokładnie szkolimy, z tego chyba jesteśmy najbardziej znani. Doradztwo jest połączone ze szkoleniami, audytowanie również, ponieważ audytujemy, e, bardzo często na potrzeby naszych klientów, którzy najpierw ben-, realizują u nas tak, e, widzą, co im potrzeba.
Uczestniczą w szkoleniach, widzą, co im potrzeba i korzystają z naszych usług. A powiedz, jak dawna jesteśmy na rynku jako, jako S Q D Alliance?
Dokładnie. E, Team Prevent od dwa tysiące szóstego roku, czyli już trochę czasu, tak.
Mhm. Tak, już kawał historii. Mhm.
Natomiast w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku firma przekształciła się w taką prywatną polską firmę już stuprocentową. Team Prevent należał do niemieckiego stowarzyszenia, niemieckiej firmy, natomiast my już po pandemii, można powiedzieć, zostaliśmy firmą polską, prywatną i funkcjonujemy jako S Q D Alliance.
Mhm. Tak. Mhm. Powiedziałaś o tym, W jaki sposób możemy pomóc klientom naszym, że robimy szkolenia, doradztwo, konsulting. A jakbyś chciała coś powiedzieć na temat naszej kadry, kto jest u nas zatrudniony, co to są za ludzie, jakie mają doświadczenie, jak to wygląda?
Mhm. Nasi pracownicy to praktycy. Wszyscy jesteśmy osobami, które, tak jak ty, Sylwia, też wiele lat tak spędziliśmy w branży automotive, w firmach, które produkują różne elementy do samochodów.
Mhm. W branży się wywodzimy. Mhm.
Tak. I w związku z tym w połączeniu z wiedzą, którą tak, z praktyczną i też tak, doświadczeniem, potrafimy dzielić się tą teorią, z którą z drugiej strony, która napływa chociażby z naszych licencji, które posiadamy z niemieckiego V D A, gdzie łączymy te standardy, nowe wymagania, które są właśnie w tych podręcznikach chociażby publikowane, łączymy z tą wiedzą naszą praktyczną i, i to daje taki kompleksowy produkt w postaci czy szkolenia, czy audytu, czy konsultingu, no i jeszcze uzupełniony podręcznikami.
Tą praktyczną, mhm. Doświadczeniem. Mhm. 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 A jeśli zechciałabyś powiedzieć, gdzie mamy swoje biura w Polsce, bo to dzisiaj jesteśmy na Bielanach, tutaj wrocławskiej, w naszym studio podcastowym, a powiedz, gdzie znajdują się nasze biura w Polsce?
Tak. Nasze główne biuro i pierwsza siedziba znajduje się w Pszczynie. Jest to mała miejscowość, bardzo urokliwa, w centrum Górnego Śląska, można powiedzieć, w centrum w cudzysłowie, ale jest to miejsce pomiędzy Bielskiem i Katowicami, Tychami, czyli tam, gdzie są zakłady takie bardzo skupione z przemysłu motoryzacyjnego.
Mhm. Mhm.
Natomiast druga siedziba właśnie Bielany.
Tutaj też na Dolnym Śląsku.
Oczywiście to nie oznacza, że tylko działamy w tych rejonach. Nasze działania i usługi realizujemy na terenie całej Polski, jak również za granicą.
Mhm. Dobrze. A powiedz teraz, to tak z tych ogólnych rzeczy, myślę, że to, to tak przybliży naszym słuchaczom, czym się zajmujemy, gdzie się znajdujemy, a powiedz jeszcze tutaj teraz ten pomysł, autodrama, podcasty, skąd to się wszystko wzięło, jak do tego doszło, że dzisiaj siedzimy tutaj w tym studio pięknym?
Mhm. Mamy bardzo kreatywny zespół.
Mhm.
<laughs> Wymyślamy poza taką klasyczną naszą działalnością co chwilę jakieś nowe, nowe tematy. Mamy też eventy, o których nie mówiłyśmy, ale też je realizujemy.
Mhm.
Takim pierwszym naszym pomysłem i moim marzeniem jednocześnie w momencie, kiedy rozpoczęłam tu pracę, były studia podyplomowe.
Mhm.
Tu wspominałaś, właśnie działamy, działamy, dajemy wiedzę młodym inżynierom, realizujemy takie roczne studia, które są kompendium wiedzy dla, z metod jakościowych dla inżynierów, dla ludzi pracujących w automotive.
Tak.
Ale to jeszcze było nam mało. Stwierdziliśmy, że studia to jest jeden fajny produkt, natomiast czasami ktoś potrzebuje jakiejś szybkiej odpowiedzi.
Tak.
Wiemy, że praca w automotive jest skomplikowana, jest taka bardzo wymagająca, intensywna i czasami potrzebujemy wsparcia, potrzebujemy wiedzy.
Wymagające. Mhm.
Oczywiście są szkolenia, są różne możliwości, ale chcieliśmy uzupełnić te możliwości o taką formę, gdzie Państwo będą mogli no, znaleźć nasze podcasty i znaleźć być może odpowiedzi na swoje pytania.
Odpowiedzi na jakieś pytania nurtujące.
Więc to jest taki pomysł, który urodził się dawniej, ale teraz jest na to czas.
Mhm.
Mamy biuro, mamy Ciebie, Sylwia, więc możemy działać.
Realizujemy go. Mhm. Super. Bardzo się, bardzo się cieszę.
No i tak, tak.
A powiedz, do kogo będziemy kierować te podcasty? Jakbyś mogła tutaj naszym słuchaczom przybliżyć, kto, kto będzie naszym odbiorcą, do kogo chcemy, żeby one docierały.
Mhm.
No chcemy, żeby docierały do jak najszerszego grona tych osób, które potrzebują wsparcia, potrzebują odpowiedzi na różne pytania, wyzwania, e, borykają się z jakimiś tam mm, tematami, na które nie potrafią znaleźć odpowiedzi, gdzieś tam poszukują.
Problemami, tak? Czyli nie tylko takie stricte bardzo eksperckie tematy, ale też takie podstawy różne, tak?
Tak, tak, tak.
Żeby, żeby tutaj pomagać, wspierać naszych, naszych klientów przede wszystkim, tak?
Tak, tak. My słyszymy często właśnie od naszych klientów, że, że nie wiedzą, jak sobie poradzić z jakąś reklamacją, z jakimś tematem, nie, nie słyszeli o jakichś standardach, nie słyszeli, że można kupić jaką, jakiś podręcznik, więc my chcemy tą wiedzę jakby szerzej rozpowszechnić, no właśnie w takiej formie, no zobaczymy, ale tak naprawdę e, chcielibyśmy, żeby współreżyserami tego naszego cyklu e, byli Państwo.
Słuchacze. Mhm. Gdzie czego szukać, tak? Mhm. Tak. Mhm. Państwo, żeby też byli.
Tak, żebyśmy my jakby dostosowywali się do tych potrzeb.
Mhm. Tak.
Oczywiście część tematów już mamy w głowach i będziemy proponować to, o czym chcemy rozmawiać, głównie o nowościach, ale też chcemy się wsłuchać w to, e, tak, co, co Państwu leży na sercu.
O czym chcemy rozmawiać, tak. Potrzeby naszych klientów i słuchaczy. Mhm. A powiedz, czy my planujemy tutaj to robić w takiej formie, że będziemy my tylko eksperci, czy będziemy też zapraszać jakieś osoby inne do naszych rozmów? Jak ty byś, jak ty to widzisz, jak to będzie wyglądać?
Ja widzę to w, bardzo szeroko, czyli my jesteśmy posiadaczami jakiejś wiedzy, którą chcemy się dzielić, ale my jak najbardziej jesteśmy otwarci na ekspertów innych, na inne osoby, na praktyków, którzy mają jakieś doświadczenia.
Mhm. Tak. Mhm.
Wszystko zależy od, od Państwa.
Super.
Jeszcze raz to powiem, bo jeżeli będzie taka potrzeba z Państwa strony, to my staramy, będziemy starali się na nią odpowiedzieć i zapraszać odpowiednie osoby w związku z tym, tak.
Czyli tak. Czyli rozumiem, że nasi słuchacze będą mieli realny wpływ na to, co się będzie działo tutaj u nas.
Tak.
Po to powstała też ta skrzynka mailowa autodrama małpa s q d a kropka p l, na którą zachęcamy Państwa jeszcze raz, żeby pisać do nas, czy też bezpośrednio z trenerami.
Tak. Tak.
Państwo biorą udział w szkoleniach u nas tutaj na Bielanach, czy też w Pszczynie, czy też wewnątrz organizacji, jak robimy szkolenia, to, to Państwo mogą zgłaszać się do naszych trenerów i, i zgłaszać te pomysły, ewentualnie zapotrzebowanie, o czym, o czym moglibyśmy tutaj rozmawiać w trakcie tych naszych podcastów.
Tak. Oczywiście. Tak. Tak jest.
Dobrze, no super, Beato. Cieszę się bardzo na tą przygodę. Myślę, że to będzie ogromna wartość dodana dla naszych słuchaczy i zachęcamy wszystkich do kontaktu z nami, do komentowania oczywiście jak najbardziej. Prosimy o dołączenie do naszej sieci na LinkedIn, do obserwowania nas w mediach społecznościowych, do odwiedzania naszej strony oczywiście w w w kropka s q d a kropka p l. Nasze biura tutaj na Bielanach Wrocławskich, jak i w Pszczynie są dla Państwa codziennie otwarte. Zapraszamy, zachęcamy do kontaktu. I mam nadzieję, Beata, że to nie będzie nasz ostatni raz, kiedy się widzimy w tym studiu podcastowym, ponieważ zapraszamy Państwa do zadawania również pytań, więc mam nadzieję, że znajdziesz czas i, i chętnie udzielisz odpowiedzi na te pytania.
Z pewnością, z pewnością jest to projekt, który budzi w nas, tak jak rozmawiałyśmy, wiele emocji, entuzjazmu.
Mhm. Wiele emocji. Tak, tak.
Mamy nadzieję, że ten entuzjazm też udzieli się Państwu i zapraszamy do współpracy z nami i do oglądania naszych podcastów.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo, Beata, za poświęcony czas.
Dziękuję, Sylwia.
Dziękuję, dziękujemy Państwu i do zobaczenia i do usłyszenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy.
Autodrama.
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 Tu autodrama.
Słuchasz audycji Autodrama Podcast.
Słuchasz audycji.